I dzisiaj zabawa z nowo nabytym trafikiem. Nam dalej świecą. Dzisiaj zawitały do mnie opony zimowe. 1330 zł. A kupiłem do busa na próbę Zitexy 215 na 65 16C 109 na 107 z tego roku. Powiem Wam, że miękkie są. Mięciutkie, fajne. Zobaczymy, jak to się będzie kręciło. Jak się będą kręcić fajnie te zimówki, to kupię letnie tak samo do busa z Zitexa. To są opony budżetowe, niby to jest klasa średnia, ale to są najtańsze opony klasy średniej. Zawitały Osramy Night Break plus 200. Fajne żaróweczki do mojego Vivaru. I będziemy je zmieniać tutaj z jakimiś no-name'ami. Jedna była taka i druga była taka. Wreszcie materiału zobaczycie, jak świecą te dwie i jak świecą nam tutaj Osramy. I mamy już nasze Osramy odpalone. Są o wiele jaśniejsze od tamtych żarówek. Nawet, że sobie radzą na krótkim świetle. Można powiedzieć, że odległości są podobne tutaj, ale zobaczmy, co jest na długim. No, na długim one świecą dalej. O wiele nam dalej świecą. No nie ma tragedii, powiem Wam. Chodzi tak, niebawem będę montował LED bara w tym samochodzie. No i zobaczycie, co zamontuję sobie ciekawego. To już będzie taki LED bar, który może być używany jako światło drogowe do jazdy. Będzie wszystko legalne. Koszt tego LED bara tam będzie 1400 zł. Więc LED bar na pewno będzie działał świetnie.
Wrzućmy tu sobie jeszcze nasze różnica halogeny z halogenami, bez halogenów. Coś jest różnica. A więc tak, miałem nagrywać dwa filmy, ale to jest ciąg dalszy z tym przekaźnikiem, prawda? Tutaj przekaźnikiem, rezystorem od nagrzewnicy. Dodatkowo będzie montowana tutaj nowa linka, bo tak jak widać już nie żyje. <clears throat> Linki kupiłem na, jak wiecie, na znanym portalu aukcyjnym. Koszt 40 zł za dwie linki i będziemy je dzisiaj montować. I tak nam wygląda tutaj nasza linka. Jest wygięta. I ona jest tutaj niedaleko. Ona tam wchodzi. Będziemy ją zmieniać. Linki wymienione. Znaczy jedna ta linka, ta druga została. Wszystko jest w porządku. Ustawiona jest i tu, i tu w takiej pozycji, prawda? Aby ta przepustnica się w dane miejsce otwierała i zamykała. Spinka została stara, bo jest moim zdaniem mocniejsza od tej nowej. Drugiej linki nie wymieniałem. Leży, będzie leżała na samochodzie. No i pierwszy etap prac zakończony. Ja teraz będę czekał po prostu na resztę, żeby dołożyć ten przekaźnik cały do sterowania, bo ten jest wypięty. Dotarła nowa sztuka. Wszystko to samo, ale nóweczka. Jest ten stary z Valeo do wywalenia. No idziemy montować do auta. No i będziemy przystępować tutaj powoli do wymiany tego rezystora, przekaźnika tutaj od nagrzewnicy. Przy okazji sprawdzam sobie tutaj grzałki podgrzewacza. Widzę, że są dwie podpinane. Coś gdzieś tu było kombinowane. No i wtryski widzę też tutaj gdzieś były robione. No ale to mniejsza z tym. <clears throat> Przystępujemy do montażu nowej sztuki. Wszystko jest rozkręcone. Montaż banalnie prosty. No i jesteśmy po montażu. On sobie tu elegancko siedzi. Już jeszcze mi zostało śrubkę tu przykręcić. I wszystko jest gotowe. No i poskładać resztę silnika, prawda? I szybki teścik teraz. Jedyneczka dmucha.